Vlog o roślinach domowych. Wiele się u mnie nie zmieniło, jak był bałagan rośliny, tak jest. Staram się tak co drugi, trzeci dzień, no jak mam czas i siłę, coś ogarnąć, cokolwiek, żeby zawsze było mniej. Mam nadzieję, że w następnym vlogu pokażę Wam kilka aktualizacji, bo się też trochę zmieniło, ale dzisiaj się skupię na odpowiedzi na Wasze pytania. Przysyłacie mi bardzo dużo wiadomości, na które Wam nie odpisuję, bo nie jestem w stanie. To jest niewykonalne fizycznie, totalnie. Ostatnio zadałam Wam pytanie tutaj na karcie społeczności na YouTubie, jakich odpowiedzi poszukujecie, więc dzisiaj Wam poodpowiadam. Jeżeli macie pytania, to piszcie w komentarzu pod filmem. Przed nagrywaniem następnego vloga również opublikuję taki post na Facebooku, na Instagramie, tutaj na YouTubie zapytam się Was, jakich odpowiedzi poszukujecie. A jeżeli potrzebujecie natychmiastowej porady, to tutaj macie informację, jak uzyskać taką natychmiastową poradę. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Miłego oglądania.
U mnie za wiele się nie zmieniło, bałagan jest niesamowity, tylko monsterę przestawiłam w to miejsce. Ona jak była kupiona parę lat temu, to tutaj stała na początku, później pod ścianę. Postawiłam ją tutaj, żeby zaobserwować, jak się zmienią jej liście. Była trochę przycięta, więc liczę na to, że zacznie puszczać liście i będą trochę większe. Jesienią, jak już będzie tutaj odkręcone ogrzewanie, to wróci na swoje stare miejsce. Ja mam aż tutaj cały stół zastawiony bałaganem. Dobra, zabieram się za odpowiedzi na Wasze pytania. Pytanie odnośnie kryształków, takich kuleczek na cisusach. To jest akurat discolor, a pytanie dotyczyło cisusa rombolistnego, ale to jest mniej więcej to samo, to o to samo chodzi. Tutaj pod liściem, ja to muszę ostrożnie, bo to jest tak wrażliwa roślina. Nie wiem, czy widzicie, są takie małe kryształki i to jest zupełnie naturalne dla tej rośliny. Ona wytwarza cukry w postaci takich kryształków. Może być ich mniej, więcej. Tak ona po prostu się zachowuje. Sprawdźmy tu. O, widać. Widzicie? Takie kryształki. To jest zupełnie normalne. To samo dotyczy na przykład fikusów. One również wytwarzają kryształki. To jest akurat u nich lateks i on często pojawia się tutaj przy listkach na dole. Było pytanie o takie kropki na liściu fikusa. To jest jego urok, to jest zupełnie naturalne, to nie jest powód do zmartwień. Czasami na liściach, nawet jak je myjemy, to powstają takie plamki. Fikus ma takie lepkie soki, dlatego czasami je uwalnia przez tkanki. Liście są lepkie od góry, jak i od spodu. To jest taki jego urok. Ale uwaga, jeżeli tych soków jest bardzo dużo, podłoga jest lepka, szafka czy jakiekolwiek inne miejsce, na którym trzymamy fikusy, to dokładnie obejrzyjcie spód liścia, czy nie ma czasem przędziorków, mszycy czy innych szkodników, ponieważ zmasowany atak szkodników może powodować to, że ta roślina więcej wytwarza takich lepkich soków.
Więc też dokładnie oglądajcie roślinę. Na patyczakach również możemy zauważyć kryształki. Pytanie się pojawiło odnośnie zasychanych pędów. Dlaczego tak się dzieje? A i tutaj może być kilka powodów. Od zbyt dużej ilości światła po prostu pędy wysychają, są wysuszane przez słońce. Od zbyt dużej wilgoci w doniczce i wdaje się szara pleśń i zwykle zasycha tutaj od środka. Wtedy roślinę trzeba szybko przesadzić w dobrze przepuszczalne podłoże dla kaktusów z dodatkiem perlitu, piasku. Taka ziemia lekka, dobrze przepuszczalna, że jak podlejemy wodą, to woda szybciutko sobie odpłynie, wypłynie przez drenaż, przez dziurki w dnie. Kolejnym powodem zasychania, zamierania rośliny może być to, że żerują przędziorki i wypijają soki. Ale może być to zwykłe uszkodzenie mechaniczne. Podczas przestawiania mogły nam się uszkodzić pędy i one po prostu teraz zasychają. Więc za dużo światła lub za dużo wilgoci. I to już Wy musicie wiedzieć, jak dbacie o roślinę, gdzie ona stoi, jak podlewacie. To już musicie sobie zdiagnozować i ocenić, co mogło się z nią stać. Często pojawiają się pytania odnośnie roślin owadożernych i im powinien być poświęcony oddzielny film. Myślę, że chyba nie jeden, ale tak na szybko odpowiem na pytania, które dosyć często się pojawiają, jeżeli chodzi na przykład o muchołówkę, czy można je dokarmiać. Nie, zostawcie je w spokoju, niech one sobie same złapią. Takie ramię z pułapką, ono się zamyka i otwiera do 8 razy, więc później, gdy już 8 razy się nakarmi, otworzy, zamknie, to zamiera. O, tak jak tutaj widzimy. Pytanie odnośnie sansewierii. Tak mi ciężko to wymawiać, ja mówię sanseweria. Tak mi <laughs> po prostu przez dyslekcję najłatwiej, najwygodniej. Wężownica może, o tak. Chodziło pytanie o szare, suche, brązowe plamki. Tak naprawdę nie wiem, jak one wyglądają, więc ciężko mi tutaj ocenić. Możemy zrobić kilka rzeczy. Jeżeli zasychały końce, bo były uszkodzone, bo liście wężownicy bardzo łatwo jest porysować, wystarczy je zadrapać i nam zostaną nam ślady i one się już nie zagoją, tylko zarosną tak tkanką i będą szare. Tutaj ja miałam atak wciornastków, takie zadrapania, tak jakby naroślą trochę, trochę wyżarte. O, proszę. I tutaj o, tak jakby dziurki, to też wciornastki. To, co możemy zrobić, jeżeli liście są brzydkie, posuszone, spalone od słońca, czy uszkodzone mechanicznie, czy poharatane przez wciornastki, no to wycinamy po prostu liść przy samej ziemi, tniemy na kawałki i je ukorzeniamy. Jak to robić, to macie film w komentarzu pod filmem, w opisie filmu. O, to też Wciornastek. A i chciałabym jeszcze coś powiedzieć odnośnie takiego dotykania, macania roślin przeze mnie. Jak oglądam swoje jakieś stare vlogi, coś sobie włączę i widzę, jak dotykam roślinę, to też mnie to bardzo denerwuje. A tak naprawdę ja tych roślin nie dotykam na co dzień. One sobie stoją spokojnie, czasem jak coś sprawdzam, to sobie delikatnie paznokciem, palcem odchylam liść i obserwuję, sprawdzam. No po prostu jak nagrywam dla Was filmy, to jakoś automatycznie mi to wychodzi, że dotykam, macam i no po prostu tak jakoś wychodzi. Pytanie, dlaczego bluszcz zasycha? I tutaj uwaga, jak zajrzymy pod spód liścia, to mogą żerować przędziorki, które wypijają soki i przez to liście zasychają. Bluszcz cały zasycha, więc to trzeba przede wszystkim sprawdzić. Kolejnym powodem zasychania bluszczu może być szara pleśń od zraszania, od zbyt dużej wilgotności powietrza. Na szarą pleśń bluszcz jest bardzo wrażliwy. Zasychanie bluszczu może być również spowodowane zbyt dużą ilością wody w systemie korzeniowym. Po prostu roślina ma za dużo wody i się dusi, tej wody nie pobiera i zasycha, więdnie. Tak. Od ilości dużej wody też rośliny zasychają, więdną, bo po prostu się duszą. Ale główny, taki najczęściej spotykany powód zasychania bluszczu to jest przędziorek i szara pleśń. A tak w ogóle to jest bluszcz ucięty z ogrodu. Ogrodowy, a rośnie w domu i rośnie cały czas w słoiku, ale jaki syf, sorry, przepraszam Was. I pytanie, kiedy wsadzać rośliny, jakie korzenie? No tutaj ewidentnie to się już nadaje do ziemi, więc takie korzonki. No widzimy, że tutaj są ładnie rozrośnięte, rozgałęzione i one spokojnie sobie już poradzą w ziemi. Na przykład też tutaj kolejna roślina, która miała dawno temu wylądować, nawet wody nie wymieniałam. No takie korzenie to już zdecydowanie kwalifikują roślinę do wsadzenia w ziemię. I jak już jesteśmy przy sadzonkach jeszcze nie wsadzonych w ziemię, wiecie co, no to tak ciężko powiedzieć, jakie tak naprawdę korzenie nadają się do wsadzenia, czy to już, czy jeszcze. To jest wszystko zależne od rośliny, jaka to jest odmiana, jaki gatunek. No dobrze, żeby były takie już rozgałęzione, żeby to nie były takie pojedyncze korzonki, tylko żeby było widać już siatkę korzeni. I taka uwaga, nie wsadzajcie sadzonek do dużej doniczki, lepiej do mniejszej i później roślinę przesadzić. Zwykle takie młode, małe rośliny przesadzamy tak 2 razy do roku. Jeżeli posadzicie młodą sadzonkę w dużej doniczce, no to oczywiście trzeba ją trochę podlać, a ta wilgoć z dużej doniczki jest wolniej uwalniana niż jakby roślina była w mniejszej doniczce. No i jak jest dużo ziemi, jest mokro, to taka młoda sadzonka szybko gnije, więc lepiej wsadzić w małą doniczkę i za kilka miesięcy, jak już się ukorzeni, ustabilizuje, to przesadzić w większą. No trochę więcej jest roboty z tym, ale tak jest po prostu bezpieczniej. Jeżeli macie kilka sadzonek, to bo to też takie pytanie się pojawiło. Niektórzy zauważyli, że przy przesadzaniu roślin kupionych sadzonki jest kilka pędów w doniczce I po wyciągnięciu z ziemi okazuje się, że w doniczce jest kilka sadzonek i są splątane gumką, recepturką. Do jednego dołka jest wsadzonych kilka pędów, żeby nam się wydawało, że roślina jest bujniejsza, gęstsza. I my możemy zrobić to samo, po prostu w doniczce zrobić na środku większą dziurkę i wsadzić jeden pęd koło drugiego, po prostu taki pęczek, wrzucić w doniczkę i wtedy mamy wrażenie, że roślina jest większa. Sadzonki oczywiście mogą rosnąć w jednym dołku, nic im się nie stanie. One korzonkami też będą się wypierać, odpychać, nic im nie grozi. Możemy spokojnie wsadzać w jedną doniczkę kilka pędów, w jedną dziurkę, w jeden dołek kilka pędów, spokojnie, nawet lepiej to będzie wyglądało i szybciej roślina będzie rosła. Będzie się nam wydawało, że rośnie szybciej, jest gęstsza. Pytanie o sukulenty. Dlaczego brązowieją i się marszczą? No bo brakuje im wody i mogą mieć za dużo światła. Odsuńcie je na chwilę od okna i zacznijcie podlewać. Tylko podlewajcie w taki sposób, żeby nalać dużo wody od góry. Woda przeleciała na podstawkę, zostawcie tak na 10, 15, a nawet 20 minut, żeby podsiąknęła od góry i roślina jest wtedy podlana. I czekajcie z następnym podlaniem, aż ziemia zupełnie, kompletnie przeschnie. Dlaczego czasem trzeba bardzo długo czekać, aż rośliny zaczną się ukorzeniać w wodzie? To jest bardzo indywidualna sprawa, zależna od rośliny, od jej genetyki. No to na to nie mamy wpływu, po prostu trzeba się uzbroić w cierpliwość. No jeżeli ukorzeniamy jesienią i zimą, to takie puszczanie korzeni trwa znacznie dłużej niż robimy to wiosną i latem, ale no zwykle powinno być widać już jakieś korzonki po jakichś 3 tygodniach. To jest wszystko takie bardzo indywidualne. Ważne jest to, żeby takie sadzonki stały w widnym miejscu. Może nie na bezpośrednim słońcu, żeby też się nie spaliły, ale taki wschodni parapet będzie super. Pytanie, jaką ziemię, jakie podłoże stosuję. To jest bardzo różne. To komponuję z tego, co mam tak naprawdę. Oczywiście dodaję dużo perlitu, dodaję podłoże do storczyków i tutaj różne mi się trafia, bo jest takie drobniejsze, z drobniejszą korą, z większą korą. Tutaj w ogóle jakieś dodatki są ceramiczne, dodaję piasek, żwirek, takie drobne otoczaki, jak to się nazywa? No jejku, żwirek rzeczny, och, słowa mi brakowało. I ziemię kompostową, która jest bogata w składniki odżywcze. Czasami dodaję też torfu, jeżeli chcę, żeby podłoże trzymało dłużej wilgoć. I właśnie pytanie się pojawiło, co zrobić, żeby zatrzymać więcej wilgoci w doniczce, w ziemi. I tutaj jest kilka pomysłów, bo takie doniczki gliniane na przykład możemy pomalować, polakierować, żeby nie oddawały wilgoci przez ścianki. Jeżeli mamy plastikowe, czy właśnie nawet gliniane, no to możemy w ceramiczne osłonki wstawiać, żeby nam przez bok nie uciekało. Możemy dodać trochę hydrożelu, a najlepiej dodać trochę włókna kokosowego czy torfu i one dłużej utrzymują wilgoć. Po prostu musimy zrobić taką mieszankę podłoża, która będzie nam trzymała więcej wilgoci. Nagrałam nawet taki film na temat wszystkich komponentów, z których możemy zrobić podłoże do roślin i omówiłam Wam, jak działa keramzyt, perlit i różne tam komponenty, więc sobie obejrzyjcie, link będziecie mieli w opisie pod filmem. No i uważajcie, bo latem na przykład podłoże może Wam trzymać wilgoć przez tydzień, będziecie zadowoleni, ale przyjdzie jesień, zima i będzie Wam schło 3 tygodnie, a Wasze rośliny przez ten czas będą przelane i pogniją. Więc tu trzeba być ostrożnym z podłożem. No najlepiej, żeby było przepuszczalne, bo żadna roślina nie lubi tego, żeby był zastój wilgoci w okolicach korzeni. Jest naprawdę bardzo niewiele roślin, które lubią dużo wilgoci w systemie korzeniowym, ale nawet jeżeli ją lubią, to ta wilgoć jest taka tymczasowa, znaczy pojawia się i znika, przelatuje przez ziemię, przez doniczkę, oczyszcza ją od wszelkiego zastoju soli, od podlewania, no bo jak podlewamy, to też się kumulują różne sole mineralne z wody i trzeba je wypłukiwać. Jak nawozimy, to też to się kumuluje w podłożu i jak podlewamy, to przepłukujemy, oczyszczamy jakby podłoże. I jeszcze jak już tutaj mówiłam o zatrzymaniu wilgoci w podłożu, co zrobić na czas wyjazdu? Słuchajcie, zacienić mieszkanie, żeby nie wpadało za dużo słońca, dobrze podlać rośliny i 2 tygodnie spokojnie sobie poradzą. Widziałam takie opcje, że niektórzy wstawiają w wannę, leją wodę. Ja bym była z tym ostrożna, wiecie, żeby nam rośliny po prostu nie gniły. Robimy taki czas spoczynku, jakby też wakacje. Zacieniamy mieszkanie, opuszczamy rolety, zasłonki, żeby miały ciemno, żeby przystopować ich funkcje życiowe. Mają odpowiednią ilość wilgoci, nawet jak będzie ciepło, dadzą sobie radę. Nawet jak je troszeczkę przysuszy, to lepiej, żeby się przesuszyły, niż przelały stojąc w wannie. Pytanie, kiedy przesadzać rośliny, jak się zorientować? No to trzeba po prostu podnieść doniczkę i sprawdzić, czy nie wyłażą nam przez te dziurki korzenie. Jak wyłażą, no to pora na przesadzanie. Jeżeli nie podnosimy, ale widzimy, że gdy macamy ziemię, bo pamiętajcie, macajcie, sprawdzajcie palcem, czy to już jest pora na podlewanie. I jeżeli widzimy, że ziemia bardzo szybko przesycha, to znaczy, że jest bardzo dużo korzeni i trzeba przesadzać. Wtedy wiecie, podnosimy albo nawet możemy wyciągnąć roślinę z doniczki wcześniej, ugniatając plastikową osłonkę, żeby łatwiej wyciągnąć roślinę. No i wtedy widać, no moi drodzy, czy jest przerośnięte, czy nie. To jeszcze tutaj z miesiąc może postać spokojnie. Za miesiąc sprawdzę. Jeszcze nie wyłażą od dołu. To, co mogę Wam jeszcze tutaj dopowiedzieć odnośnie roślin, które lubią małe doniczki, to po prostu przesadzamy je w rozmiar większy. Pod spodem, pod doniczką będziecie mieli informacje na temat średnicy doniczki lub jej pojemności i po prostu kupujemy następną, wyższą. Może być centymetr, Na średnicy większy, czy tam 2 cm, po prostu no, o rozmiar. Zobaczycie kupując w sklepie, jaki będzie rozmiar większy od tej, w której rośnie obecnie roślina. Palmy. O nich to jest potrzebny nie jeden film oddzielny, ale takie ogólne wskazówki. Nie dopuśćcie do tego, żeby ziemia w doniczce zupełnie kompletnie przeschła. Też nie zróbcie tak, żeby jej nie przelać, żeby nie miała cały czas mokro w doniczce, bo Wam wtedy zacznie wychodzić szara pleśń. Tak samo od zraszania. Liście mogą zasychać i robić się czarne od po prostu szarej pleśni. I oglądajcie, jeżeli widzicie, że coś się dzieje z liśćmi, to oglądajcie pod spodem, czy nie ma przędziorka. Oglądajcie też łodygi, czy nie ma tarczników. Jak jest, to oczywiście trzeba szybko działać. Kupować małe opakowania oprysków, czy duże na zapas. Wszystkie informacje na temat daty ważności są podane na opakowaniu. Możecie wyczytać też w internecie, to zależy, jaki oprysk chcecie kupić. Czy to jest na szkodniki, czy to jest na grzyba. Zwykle to są 2 lata czas przydatności. Jeżeli otwieracie opakowanie i jest taki pojemniczek, to zwykle one są przykryte jakimś taką folijką. Nie zrywajcie tego, tylko zróbcie małą dziurkę i przez tą dziurkę wlewajcie odpowiednią ilość do sporządzenia oprysku, żeby nie otwierać tego, żeby tam się nie dostawało za dużo powietrza, żeby nam się oprysk nie ulatniał. Trzymajcie w ciemnym miejscu i powinno przez 2 lata to działać. Trochę straci na mocy, ale to jest chemia, no to jest środek chemiczny. No ciężko stwierdzić, czy lepiej kupić duży oprysk, czy mały. Poczytajcie po prostu, to co chcecie kupić, poczytajcie w internecie, jakie jest zastosowanie, jakie dawkowanie, czy takie małe opakowanie Wam zejdzie na raz, czy daje się taką naprawdę minimalną 2 ml na opryskiwacz i Wam to starczy na wszystkie rośliny. Takie może się okazać małe opakowanie, będzie Wam starczyło spokojnie na rok, jeżeli będzie potrzeba. To jest naprawdę sprawa bardzo indywidualna. Poczytajcie po prostu, poszukajcie ulotek cyfrowych w internecie przed zakupem. Żółknące liście skrzydłokwiatu. I tutaj może być powodów multum. Ja wiem, że Wy nie lubicie takich odpowiedzi, że to może być a od przesuszenia, a od przelania, że to zależy. No tak jest. Ja Wam podsuwam pomysły, co mogło się wydarzyć, a Wy musicie się zastanowić i prześledzić krok po kroku, co mogło się wydarzyć, sprawdzić, czy nie jest przelany, wsadzić palec w ziemię, czy jest sucho, czy jest mokro. Przypomnieć sobie, kiedy ostatnio nawoziliśmy, jakim nawozem nawoziliśmy. Jeżeli może się okazać, że w ogóle nie nawoziliśmy i roślinie brakuje składników odżywczych. Sprawdzić, obejrzeć roślinę dokładnie, czy pod liściem nie ma szkodnika. Dlatego powodów może być multum. Więcej na temat żółknących liści u skrzydłokwiatów znajdziecie w filmie, który już nagrałam na ten temat. Będzie oczywiście w opisie pod filmem. Pytanie było o kalię. Moje akurat dopiero co się budzą z odpoczynku, tak to nazwijmy.
O, tutaj, no, budzi się. Ziemia jest taka, widać, dobrze przepuszczalna, bo są kawałki kamyków, perlit, jakieś większe gliniane keramzyty, gliniane kawałki, większe kamyki, ziemia kompostowa, trochę takich zrębków drewnianych dla trzymania wilgoci, trochę takich kawałków włókna kokosowego, no taki bałagan, nie? Ale ziemia jest dobrze przepuszczalna. Podlewajcie rośliny bulwiaste, kalie, amarylisy, bo też takie pytanie się pojawiło. Od spodu, wtedy jest mniej szansa na przelanie. Jak podlewamy od góry, no to częściej powoduje to gnicie bulw. Bardzo ważne jest nawożenie. Za każdym razem, gdy już rośliny są wybudzone, żeby za każdym razem, gdy podlewamy, dawać nawóz. Podlewajcie nawozami zamiennie. Raz nawozem uniwersalnym, a innym razem, kolejnym razem podlewajcie nawozem z dodatkiem z większą ilością potasu. Potas jest na kwitnienie. I to, jak podlewamy teraz w tym sezonie, to te wszystkie składniki dobre, odżywcze są magazynowane w bulwach po to, żeby w następnym roku rośliny mogły, w następnym, jak się z cyklu wybudzą, żeby mogły ładnie kwitnąć. Więc odżywiajcie, bardzo ważne jest nawożenie. No, roślina musi mieć siłę po to, żeby wytworzyć kwiat. No i nie przelewajcie, podlewajcie wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie. Palcem trzeba sprawdzić, nie, czy jest odpowiednia wilgotność, czy się już nadaje ziemia do podlania. I nawóz, i dużo światła. I taka filozofia w tym. Pytania się pojawiają odnośnie o tych paprotek. Był niedawno, całkiem niedawno film, jest tam wszystko na temat paprotek. Wydaje mi się, że wszystko, chyba że o czymś zapomniałam, coś pominęłam, to mi piszcie śmiało w komentarzu. I słuchajcie, i to na tyle z tej serii domowej. Mam nadzieję, że następnym razem za 2 tygodnie, w poniedziałek, jak będzie vlog, to już będzie tu porządek i będę mogła <laughs> Wam pokazać. Ale ja nie wiem, czy ja znajdę czas. Trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało w końcu. Trochę czasu dla siebie znaleźć. Trzymajcie się ciepło, dobrej pogody Wam życzę, dobrych humorów, nastrojów. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.